Hej, witam was wszystkich, tu vronek i dziś zajmiemy się czymś specjalnym, a mianowicie nadchodzącą serią kart, w zasadzie Goblin vs. Gnomes. Myślałem, żeby nie robić czegoś takiego, ale stwierdzam, że kurde, no omówienie tych kart może być bardzo ciekawe, dlatego lecimy po kolei. Tu widzicie piękna grafika, tu już te cardbacki, które dopiero za miesiąc będziemy my mieli, czy w zasadzie już za pół miesiąca. No, ale przedstawiają tutaj parę kart, no ale po kolei. Lecimy. Karta numer 1, Annoy-o-Tron. Za 2 many Taunt i Divine Shield 1-2. No to jest w zasadzie taki upgrade'owany Goldshire Footman, tak? Piechur ze złotych włości, który po prostu jest wzbogacony od Taunta, a podniesiony jest jego koszt o 1. Czy to jest mocna karta? Tak powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że raczej to nie będzie za bardzo grało, ale grafikę ma fajną, wygląda ładnie, także no, to na pewno fajnie go będzie mieć, aczkolwiek no, to tak jak Goldshire Footman, tylko droższy, więc w zasadzie no, dupy nie urywa, co prawda ten Divine Shield co nieco tam ratuje sytuację, no wszystko zależy od sytuacji, no tak naprawdę. Dobra, kolejna karta, Explosive Sheep, to już jest bardziej śmieszna karcioszka, która też jest mechem zresztą, zauważcie. Tu jest mech i tu jest mech. Nowy rodzaj właśnie zostaje dodany, całkowicie nowy rodzaj mechów, które też będą miały jakąś tam synergię między sobą. Także no, to ma znaczenie. A i właśnie, z takich starszych kart Harvest Golem, golem zbożowy, też zostanie przerobiony na mecha. Tak, więc i jego będą dotyczyły niektóre z tych kart, co jest w sumie całkiem spoko, bo zaraz myślę, że zobaczycie tutaj, mam nadzieję, że troszkę to wyjaśni sprawę, dlaczego mechy są fajne. No ale wracamy do owieczki. Art jest genialny, naprawdę, rewelacyjny jest art. To jest taki typowo goblinowy twór. Widzicie, niby owca, ale za cholerę to owcy nie... No nie, przypominać przypomina, ale no. <laughs> Taki typowo blizzardowy art, natomiast bardzo fajna umiejętność deal 2 damage to all minions. Więc za dwa many mamy takiego Abomination, tylko bez taunta, nie? Odpowiednio użyty. No, powiem wam szczerze, popatrzcie, na przykład combo chociażby z równością u Paladyna. Co prawda, no, wymaga dwóch rund, nie? Trzeba wrzucić tą łajzę, a następnie rzucić, czy tam najpierw rzucić, w sumie nie ma znaczenia, równość. No i już robi się niewesoło, bo za 4 many w zasadzie mamy całkiem wyborne combo, w którym no niestety giną też wszyscy. Tak? No ale dwa obrażeń, także no uważam, że całkiem spoko. Kontruje to w pewien sposób na przykład Stormwind Championa, tak? Rzucamy równość, a i tak wszystko ma dwa punkty życia, a taki Explosive Sheep już swoje robi. Kolejna karta, Piloted Sky Golem. No i to już jest całkiem ciekawa karta. Co prawda, widzicie, tutaj jest sporo tego RNG, tego właśnie losowatora tak zwanego, nie? Losowości. 6 many, 6-4 stworek. No biednie, że 4 punkty życia, bo to jest bardzo mało. To tak naprawdę zatrzymana jednostka go skasuje. No, za 4 many. Zatrzymany chociażby na ten przykład od Huntera. Chrumkacz ten taki świniaczek. 4-2, nie? Proszę, już posprzątany. No i parę rzeczy go generalnie zabija bez problemu, ale ma bardzo fajną tą umiejętność. Czteromanowego minionka przywołuje po śmierci. No to sprawia, że będzie to karta, myślę, często używana, zwłaszcza na arenach. Dodaje element losowości, no ale w najgorszym wypadku za 4 many to co dostaniemy? No dostaniemy na przykład 1-4 Silverback Patriarch, tego z Tauntem. No to jest biedna karta, no ale możemy też dostać za 4 many Yeti, możemy dostać Druida Szponów. No sporo jest takich, bo znaczy random, no to random, tak? To random raczej ze wszystkich, czyli grając magiem możemy dostać kartę druida. Nie wiem, może tak, może nie, tak czy inaczej, no mamy dwa stworki w cenie jednego, więc to już jest spoko. Taki Harvest Golem, tylko trochę lepszy. No i zresztą jednostka też lepsza, prawda? Co ten element losowości sprawia, że nie każdy będzie go chciał silensować, ale z drugiej strony no możemy dostać dziadostwo, ale możemy też dostać coś spoko, więc no wiecie, wszystko jest możliwe. Kolejna karta, 4 many, Enchance o Mechano, Battlecry, to jest znowu widać totalny random. Reszta minionków dostaje albo Wind Fury, albo Taunta, albo Divine Shielda. Tak randomowo, totalnie randomowo dostają, co sprawia, że będzie się śmiesznie działo. 3-2 statystyki to straszna bieda, to dwumanowe karty tyle mają. Nawet niektóre jednomanowe, a tu za 4 many, no ale przy odpowiedniej ilości stworków na stole może się zacząć dziać, nie? No wszyscy mogą dostać Taunta, ale wszyscy mogą dostać Wind Fury i nagle będzie niezły ogień. Także powiem wam, no chociażby nawet jeśli dostaną Divine Shielda, to popatrzcie, jakie to ma value, jaką to ma wartość, jeżeli mamy Blood Knighta w ręce, nie? Już jest spoko. Dobra, kolejna karcioszka, tym razem już dedykowana dla maga. Add a random minion to your hand, it costs 3 mana less. Dodaje nam losowego stworka, totalnie losowego stworka, o ile dobrze rozumiem, całkowicie ze wszystkich. Możemy dostać legendę, możemy dostać coś za jeden many, ale będzie to otrzymane tańsze. To jest w sumie spoko, bo w drugiej rundzie możemy rzucić spela, który da nam pięciomanowego Ragnarosa, nie? Na przykład. Czy, no tak naprawdę to całkowicie zmieni rozgrywkę, ponieważ, okej, losowość jest niesamowita, dostajemy cokolwiek. Dlatego kosztuje 2 many, bo możemy dostać coś rewelacyjnego i możemy dostać coś bardzo biednego, ale w wypadku dostania czegoś fajnego, tak na dobrą sprawę, powiem wam, że no to może całkowicie zmienić rozgrywkę. Popatrzcie, na przykład Cenarius.
U maga. Tak? Cenarius, który dopakowuje resztę jednostek, daje dwa ziomki stamtąd. No, opcji jest niesamowicie dużo. Pomyślcie sobie Velen u maga, tak? A czemu nie? Dostajemy Velena, który nie kosztuje 7, a 4 many. I za dwie rundy, albo nawet za rundę z coinem po tym Unstable Portalu wchodzi sobie Velen na stół i nagle nasze pingania zadają 2, nasze Fireball 12, a Pyroblast 20. Także to opcji jest mnóstwo, tylko to wszystko jest, stety lub niestety, oparte na losowości. Kolejną kartą jest Mother Bomber. To jest jedna z tych śmieszniejszych kart, co ja go słyszałem, to śmiechłem. Ponieważ to jest po prostu upgrade'owana wersja Mad Bombera, tak? Szalonego bombiarza, chyba tak mu było po polsku. Za 2 many zadaje 3 obrażeń ten ziom, za 5 many ma statystyki 5-4 i zadaje 6 obrażeń losowo rozpieprzone po całym stole. Wszędzie. Także <laughs> dzikość i normalnie będzie się działo. Oj, będzie się działo. Kolejna karta Cogmaster. I to jest, o, popatrzcie, pierwszy ziomek, który jakoś tam współgra nam z mechami. Dostaje plus 2 do ataku, dopóki kontrolujemy mecha. Za jeden many, wiecie, no tak naprawdę możemy wrzucić, nie widziałem tu mecha za jeden many jeszcze, ale w drugiej rundzie dokładamy mu jakiegoś mecha i ziomek się robi 3-2 za jeden many i nie tracimy punktów życia, także spoko, tylko no właśnie trzeba mieć mecha, także to jest fajnie zachowany balans, a z drugiej strony jest to jakaś tam opcja, ponieważ deki na mechach będą bardzo popularne, coś czuję. Dalej, Velen's Chosen. Karta dla kapłana za 3 many. Minionek dostaje plus 2, plus 4 i spell damage plus 1. No, sporo, sporo tutaj kombosów przychodzi, bo 2 z przodu, 4 z tyłu, więc na przykład bardzo fajna karta dla... Jezu, jak im się nazywały te łajzy? Te, które są 5-5, znaczy mają 5 punktów życia, ile mają życia, tyle mają ataku, nie? To na nich na przykład fajnie będzie, znaczy nie, no na wiele rzeczy to będzie fajnie działać. A 2 z przodu, 4 z tyłu, ciekawa kombinacja, jeszcze ten spell damage coś tam na pewno pomoże. Dalej, Dr. Boom, mamy pierwszą legendę. Battle Cry, Summon 2-1-1 Boombots. No i ostrzeżenie, boty mogą wybuchać. Tak, ziomek za 7 many staty 7-7, tak, że przyzwoicie. Ale o co chodzi z tymi boombotami? Powinny tutaj dalej gdzieś być, natomiast jeśli by ich nie było, to ja szybciutko powiem. To są takie małe stworki 1-1, ale jak zginą, to zadają 1 do 4 obrażeń randomowemu przeciwnikowi. Także to, wiecie, jak to jest akurat z taką losowością, tak? Taka losowość to jest coś w stylu Kill Random Enemy, Deadly Shot u Huntera. Jest, jeżeli stworków jest dużo. Jeżeli nie ma dużo stworków, to w ogóle nie ma mowy o losowości i tutaj właśnie wtedy czuć potęgę tych kart. One z założenia mają być losowe, natomiast w niektórych przypadkach nie są i wtedy no, robi się groźnie. O, tutaj mamy... Ach tak, to są znowu te same karty. Widzę, jest tak zmontowane, że karty się powtarzają, natomiast tutaj są znowu karty, o których już mówiłem.
Ten też był. O, Blinktron 3000. To jest zabawna karta. To jest Boombot, ale to zaraz. Blinktron 3000. 5 many, 3-4 ziomek. I Battlecry ekwipuje randomową broń obu zawodnikom. Randomowa broń ze wszystkich, więc możemy dostać coś fajnego, coś dziadowskiego, ale generalnie rzecz biorąc całkiem fajna sprawa. Wyobraźcie sobie druida, który dostaje na przykład w tym momencie od chociażby Doomhammera. Nie? I druid dopakowuje sobie parę punktów w ataku, chociażby jeszcze rzucając za 3 punkty many plus 2 do ataku wszystkim, już wjeżdża za 8 w przeciwnika. W jednej rundzie, no czemu by nie? No oczywiście to wszystko jest losowe, ale po prostu na tym właśnie polega ten dodatek. Tutaj chodzi o to, żeby było losowo, żeby było zabawnie, żeby niczego nie można było być pewnym. No jest to swojego rodzaju zabawa, natomiast no, jeśli chodzi o takie bardziej poważne rozgrywki, to nie będzie miało zbyt dużego sensu. Większość z tych kart, przynajmniej tych ujawnionych, dopóki ktoś nie wymyśli czegoś fajnego, aczkolwiek myślę, że i tak będzie ciężko, no właśnie ze względu na tą niesamowitą losowość, nad którą nie da się panować. W niektórych wypadkach się da. Dobra, Bomb Lobber. 5 many, 3-3 statystyki. No to jest jak na razie biednie, ale Battle Cry. Zadaje 4 punkty obrażeń randomowemu stworkowi przeciwnika. No i to właśnie, i to jest losowość, nad którą możemy panować, więc tak naprawdę ta karta może grać. Może grać, natomiast 4 punkty obrażeń to jest tak coś pomiędzy Fireballem a Frostboltem. Co prawda 5 many, więc więcej, no ale dlatego 5 many, że mamy stworka, prawda? 3-3 statystyki nie powalają, ale jeszcze 4 punkty obrażeń już troszkę zmieniają postać rzeczy. Jest ten Boombot właśnie i popatrzcie, w Death Rattle 1 do 4 tu random enemy, a random enemy to nawet nie minion, to może polecieć w przeciwnika, to możemy se sami pingać w takiego chłopa, żeby wysadzić się gościowi na pysku. To, wiecie, no opcji jest sporo, a to może nawet ciekawie działać. Dalej, Flame Cannon, kolejna karta dla maga, o ile się nie mylę, tak wydaje mi się. <laughs> Deal 4 damage to a random enemy minion. No i właśnie, i to znowu 2 many, 4 obrażeń, ale mamy losowość, nad którą da się panować, prawda? Bo to może być jeden stworek i to już myślę, że to może grać. Goblin Blast Mage, 4 many, 5-4 statystyki, Battle Cry. If you control a mech, deal 4 damage randomly split among enemy characters. Co to znaczy? Jeżeli kontrolujemy jakiegoś mecha i znów jest ta synergia, na Battle Cry'u, czyli na wejściu na okrzyku bojowym, zadaje 4 obrażeń randomowo rozłożone po jednostkach przeciwnika. Myślę, że zdajecie sobie sprawę z tego, jak bardzo to może być zabójcze. Może, nie musi, ale może być zabójcze naprawdę, naprawdę bardzo. Co prawda enemy characters, więc i bohatera to uwzględnia, no ale czy to źle? Wydaje mi się, że nie. Mad Bomber już było. Dalej, Mech Rapper. 2 many, 2-3 statystyki, czyli spoko, taki powiedzmy rzeczny krokoliszek, tak? Dokładnie te same statystyki, koszt many to samo, ale wszystkie mechy kosztują 1 many mniej. No i to jest naprawdę fajna karta, zwłaszcza do tych mekowych deków. Myślę, że to się będzie kręciło. Piloted Sky Golem już był. Recombobulator.
Długa nazwa, ciekawi mnie, jak to przetłumaczą na nasz polski rodzimy język. 2 many, 3-2 statystyki, czyli jest, ok, już statystyki takie standardowe dla dwumanowych stworków, ale w Battlecry'u zamienia jakiegoś friendly miniona. Wychodzi na to, że będziemy go mogli wybrać, ponieważ nie ma random, tylko jakiś minion friendly, w randomowego stworka o tym samym koszcie many. To jest spoko, bo <laughs> możemy na przykład właśnie z tego Silverback Patriarcha, którego tam nam dobierze, zrobić coś innego za 4 many, więc jest spoko. Shrinkmeister. 2 many 3-2. Znów ta sama baza jest w porządku, ale Battlecry daje minionkowi minus 2 do ataku w tej rundzie. Minus 2 do ataku w tej rundzie, no to oznacza, że czasem żyć albo, znaczy tak, żyć albo umrzeć, tak? Wóz przewóz. No i to jest naprawdę dobra karta. To jest naprawdę dobra karta, ponieważ statystyki normalne, a po prostu umiejętność bardzo dobra. To myślę, że będzie miało użycie i to dość spore. Tu mamy Sneed Old Shredder. 5-7 statystyki za 8 many, czyli taki typowy, troszkę bardziej tankowaty ziomek. Jest spoko. Statystyki, no to prawda, no 8 many, no to na przykład taki Kel'Thuzad ma 6-8, prawda? W tym samym koszcie manowym i bardzo mocną umiejętność, ale ten gość ma niesamowitą umiejętność. Death Rattle, summon a random legendary minion. Ok, możemy dostać wszystko legendarne. Mamy okrojone tylko i wyłącznie do legendarek, więc to już jest duży plus, ponieważ te legendarki, wiadomo, są dość mocne. No, po śmierci, więc tak naprawdę sprawia to, że chociażby świetna kontra na maga, Flame Strike czy Fireball w niego, spoko, gość zginie, ale zaraz wstanie jakiś inny. Może przyjdzie dziadostwo, a może nie. Znów mamy ten nie do opanowania element losowości, natomiast tutaj w ten fajny sposób, bo tu mogą ciekawe kombosy z tego wychodzić i już widzę te filmiki, które będą się przewijać, co to ludzie wybrali, nie? Dalej, McGinner Thermaplugg. Thermaplugg. Ciężka nazwa znów. 9 many, 9-7 statystyki. I teraz uwaga, za każdym razem, kiedy ginie stworek przeciwnika, przywołujemy sobie Leper Gnoma. <laughs> Śmieszna sprawa, bo te Leper Gnomy są strasznie upierdliwe i jeszcze po śmierci zadają 2 obrażeń w przeciwnika, co jest tak naprawdę bardzo ważne. Gość statystyki mocne, ewidentnie stwór do atakowania, 7 punktów życia, no ciężko będzie to, znaczy łatwo będzie to zabić, ciężko będzie to utrzymać jakoś długo na stole, za 9 many to uch. No ale umiejętność całkiem przyjemna. Czy to będzie miało zastosowanie? Coś czuję, że będą tutaj fajne deki i wyobraźcie sobie już mieć na stole, wrzucamy tego gościa, wrzucamy razem z nim 10. runda na przykład, Jezu, jak mu grabarza i teraz za każdym razem ginie stworek przeciwnika, to pojawia nam się Leper Gnom, dopakowuje grabarza. Ot chociażby taki pierwszy pomysł, który przyszedł mi do głowy przed chwilą. Dalej, 1, 2 statystyki, 2 many, Micro Machine, dostaje plus 1 do ataku na początku każdej rundy. No, taka troszkę bardziej uboga wersja cienia Naxxramas.
Bardziej uboga wersja cienia naxxramas, natomiast no to też w sumie przy odpowiedniej kontroli stołu gość może tak rosnąć i rosnąć i rosnąć i rosnąć. No wiecie, no zła karta nie jest, dupy nie urywa, ale jest, tak? I to może być jedna z tych kart, które jakoś tam będą używane. Dalej. Mimirion's Head. 5 many, 4-5 statystyki, czyli taki o 1 many droższy Yeti. No ale właśnie. To, co jest najlepsze w tej legendarnej, jak zauważyliście, karcie, to jego umiejętność jest genialna. Uwaga. Na początku rundy, jeśli mamy przynajmniej 3 mechy na stole, niszczymy je wszystkie i formujemy V07TRON. No zaraz zobaczycie, co to jest, to podtrzymam was chwileczkę w niepewności. I przejdziemy dalej do Piloted Shredder. Death Rattle Summon a Random 2-cost Minion. 4-3, statystyki za 4 many, to straszna bieda. Summonujemy dwumanowego minionka, no wiecie, tak jest, nie? Dwumanowych są fajne, są lepsze, gorsze, wiadomo. No, możemy dostać, nie wiem, Novice Engineer. I już też widzę właśnie filmy z Novice Engineer w akcji. No ale to wciąż jest jakiś stworek po śmierci tego, tak? Te stworki z Death Rattle przywoła innego stworka są całkiem spoko, ponieważ są świetną kontrolą na wszelakie removale. Dobra, jedziemy dalej. I tu jest V07TRON, zaraz do niego dojdziemy po kolei. Spider Tank 3-4 zatrzymany. I to jest porządna karta. To jest zwykła wanila, tutaj nie ma nic ciekawego. O, właśnie, tu świetnie widać, popatrzcie. Jest nowy znaczek, tak jak w naxxramas. W zwykłym Hearthstone, w naxxramas teraz tutaj też jest w tym dodatku osobna sygnaturka. I to jest właśnie zwykła wanila, to jest taki najbardziej normalny stworek, jaki może być. Przy czym jest bardzo fajny, ma bardzo dobre statystyki. 3-4 jest o wiele lepsze od 4-3. 3-4 zazwyczaj dealuje nam 2 za 1. Tak, nasz 1 versus 2 jakieś. 4-3 sprawia, że stworek dwumanowego zabija. No i to generalnie jest bieda, jeżeli trzymanowego zabija dwumanowy, prawda? To tak nie powinno być. A tak to już jest spoko. Taki Spider Tank, bardzo fajna karta, taka troszeczkę słabsza wersja Yetiego, nie? 4-5 za 4 many, to samo. Bardzo spoko karta. Ok, Unstable Portal, ach tak, to już mówiliśmy o tym, karta maga, dalej. Upgraded Repair Bot, 5 many, 5-5 statystyki, super, ale w Battle Cry'u dodaje przyjaznemu mechowi 4 punkty życia i to też jest bardzo przyjemna karta. Też widać, że od kapłana ewidentnie. Natomiast umiejętność bardzo dobra, statystyki całkiem niezłe jak za 5 many. Tak naprawdę traci 5-manowy vanilla stworek. Jest jakiś taki 5-manowy vanilla stworek? Kojarzę tylko Yetiego za 4 many jest 4-5. Jeżeli się odniesiemy do tego, to no niewiele mu brakuje, a ma bardzo fajną umiejętność. No i jest nasz faworyt V07 VO7 TRON. 8 many, 4-8, Charge, Mega Wind Fury. <laughs> No i co to jest Mega Wind Fury? 4 ataki na rundę. To jest coś, co może... Jezusie, na początku rundy, przypomnijcie sobie, cofnę, na początku rundy, jeżeli mamy 3 mechy, niszczymy je i formujemy tego ziomka. To jest jako jeden ten Jeden mech, tak? Musimy mieć jeszcze dwa jakieś mechy. Zabijamy je wszystkie. Niech to będzie na przykład ten gość, Piloted Shredder. I niech to będzie Piloted Sky Golem, tak? Obaj giną. Albo nawet lepiej, nawet ten. Sneed Old Shredder. One giną, przywołują nam stworki, a przychodzi jeszcze ten ziomal, który od razu wchodzi z szarżą i czterema atakami. Mamy 10 many, żeby go w wszelaki sposób dopakować. Możemy mu dodać miliony ataku i po prostu rozpieprzyć przeciwnika instantowo. No, ale dobra, lecimy dalej. Bouncing Blade to jest bardzo śmieszna karta. Gdzieś tutaj powinienem mieć jej działanie. Zaraz wam pokażę. Czyżby to tu? Zaraz, zaraz, tak jest. A i widzicie, jak pięknie działa. Tu jest zapętlony, to jest GIF, prawda? Bouncing Blade. Jeden damage'a randomowemu minionkowi ze wszystkich na stole, aż ktoś nie zginie. Patrzcie. Bouncing Blade jest rzucony i odbija się, zadając po jeden obrażeń w zasadzie wszystkiemu, niektórym nawet dwa, tutaj aż 3 punkty obrażeń, aż nie zabiło tego gościa. Jeszcze raz. Uwaga i leci. Hop, rzucaj Bouncing Blade'a i pach, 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 pach. Świetna sprawa. Wyobraźcie sobie i połączenie Bouncing Blade'a z chociażby Berserkerem z Gurubashi. Za każdym razem jak dostanie jeden damage, on rośnie. Połączenie z Frothing Berserkerem. O ile to nie on zginie, będzie rósł jak szatan. Generalnie turbokarta. To naprawdę będzie fajnie grało Warriora. Oj, już widzę te Agro Warriory z Bouncing Blade'ami. <laughs> Będzie się działo. Kolejna karta, Clockwork Giant. 12 many. Kolejny Giant, tym razem Mech, który kosztuje jeden mniej many za każdą kartę w ręce przeciwnika. Świetna kontra na handlocki. To jest naprawdę dobra kontra na handlocka. Gość gromadzi karty i my wrzucamy sobie swojego Gianta dzięki temu, że ma dużo kart. Super. To naprawdę, to jest też kolejna karta, która się na pewno przyjmie, bo jest bardzo przyjemna. Dalej, Clockwork Gnome. 2-1 za 1 many. No to taki na przykład Leper Gnome. Ale jak zginie, dodajemy sobie spare part, <laughs> zapasową część do naszej ręki. Zaraz wam pokażę, tu gdzieś powinny być wszystkie te zapasowe części rozpisane, ale po drodze mamy jeszcze Gnomish Experimenter. 3 many, 3, 2 statystyki. Drawujemy kartę. Jeśli to minion, zamieniamy go w chickena. No i właśnie, to jest karta, która wzbudza pewnego rodzaju kontrowersje. W niektórych dekach kombosowych, takich jak na przykład Miracle Roach, czy w zasadzie przychodzi mi do głowy tylko Miracle Roach w tym momencie, to będzie straszne, ponieważ na przykład wyciągamy sobie Auctioneera i zamienia się w kurczaka 1-1, prawda? Znaczy, ogólnie zasada jest prosta, lepiej mieć na stole kurczaka niż go nie mieć, prawda? Więc to już jest coś. Natomiast jeżeli przetopimy na kurczaka konkretną, kluczową w zasadzie w naszej strategii kartę, może być bieda. Ale w takim The Zoo praktycznie nie robi nam to różnicy. Drawujemy kartę. Jeżeli będzie to, znaczy no dobra, w The Zoo akurat jest sporo stworków, więc One są lepsze, gorsze, ale taki kurczak dupy nie urwie, a tam są prawie same stworki, więc akurat Dezu jest słabe. Ale pomyślcie, no, na przykład 3-2 zatrzymany nie jest źle, z drawem karty świetnie. Jeżeli to jest na przykład deck oparty głównie tylko i wyłącznie na spelach, no to czemu nie? Hop, i przychodzi nam spell do ręki prawie zawsze, prawda? No i też są deki, w których tak naprawdę te stworki jakoś bardzo nie mają znaczenia, wtedy spoko, dobieramy kartę, przyjdzie kurczak, no to będzie kurczak, nie, to mamy kartę, więc jest ok. Jest to dość sytuacyjna karta, zależna, bardzo zależna od deku. Nasze szczęście, no tutaj już tak naprawdę ten random jest troszkę mniejszy, ponieważ wiemy, co mamy w deku, tak? Więc na szybko możemy oszacować procent na to, że będzie to stwór albo nie. Dobra, następna karta. Tinkertown Technician. Trzymany 3-3 statystyki, nie? To już troszkę lepiej. I Battle Cry. Jeśli mamy mecha, dostaje +1/+1. Właśnie nie wiem, czy mech dostaje +1/+1, czy ten ziomal dostaje +1/+1 i dodatkową zamienną część do ręki. To są zamienne części. No i patrzcie, wszystkie kosztują 1 many i one są bardzo przyjemne. Rusty Horn daje minionkowi taunta za 1 many. Dalej, Emergency Coolant zamraża minionka. Super. Finicky Cloakfield zapewnia naszemu minionkowi niewidzialność do następnej rundy. Whirling Blade dodaje +1 do ataku. Reversing Switch zamienia minionkowi życie z atakiem, czyli taki Crazy Alchemist tylko za 1 many. No i bez stworka. Armor Plating +1 do życia dla stworka. No i Time Rewinder, cofamy sobie stworka do ręki. Całkiem przyjemne, w praktyce mogą się okazać zabójcze, może nie, no wszystko pokaże dopiero dodatek, który wejdzie. No wiecie, no, na przykład taki Undertaker grabarz, po streamach i po tym wszystkim wydało się biedną kartą i nikt nie stawiał na niego, a okazał się jedną z mocniejszych kart tego dodatku. Dalej, Ogre Warmaul, śmieszna karta, 3 punkty ataku, przepraszam, 3 punkty many, 4 punkty ataku, 2 punkty wytrzymałości broni i <laughs> 50 szans na zaatakowanie złego przeciwnika. <laughs> Ładuje, no wiecie, no to jest dobre na przykład jak gość jest sam, no to jeb go w pysk, nie ma opcji, żeby coś innego poszło, ale jak już ma stworka, to może być troszkę dziwnie. Okej, dalej, znaczy dziwnie, nie dziwnie, popatrzcie, no na przykład jestem pewien, ale może to mijać taunta, prawda, jeżeli jest stwór z tauntem, 50% na to, że ominę taunta i walnę w przeciwnika. Jest to jakaś opcja. Tutaj mamy, widzicie, dwumanowego stworka 3-2 z Wind Fury, który pojawił się w demie. Za 2 many Wind Fury? No, jest grubo. No, tutaj mamy taką ładną graficzkę, łącznie z tymi właśnie cardbackami nowymi, no i dwie karcioszki. Następnie mamy nową, jak widzicie, nową mapę, całkowicie nowiutką, już tam na gifie było ją widać, ale tutaj też jest, także będzie klikanie, odkrywania, co jest co. Tu już widzę guzik do wciśnięcia, tu dwa guziki, będzie działo, no będzie wesoło, tak? No i ta mapka już mi się podoba.
No i na sam koniec to, co będzie dodane w patchu, to coś, na co wszyscy długo, długo czekaliśmy, czyli Spectator Mode. Obok listy przyjaciół będzie kółeczko znajomych, możemy sobie oglądać, przeglądać, jak grają, oglądać ich mecze. Oni będą o tym poinformowani. No, w końcu to jest, tak? Więc git. No i w zasadzie, jeśli chodzi o najważniejsze rzeczy, to karty omówione, no i tak właśnie wygląda ten patch w dużym, dużym skrócie. Tam jeszcze parę zmian jest. Jeśli wypuszczą, to jeszcze na razie wszystko jest po prostu przeciek, więc skończymy na tych ważnych informacjach. Ja liczę też na to, że dołożą jakieś deck sloty, tak? Ponieważ w tym momencie no to mamy cały czas miejsce na 9 deków, a kart przybywa, więc no, wypadałoby coś z tym zrobić. Zobaczymy. Tak czy inaczej, no cóż, no tyle, tak? Koniec, jeśli chodzi o omówienie. Wyjdzie dodatek jeszcze raz, zrobimy już dokładnie, może bez omówienia kart, ale dokładnie co się zmieniło w tym patchu, na pewno dam wam znać. No a teraz zapraszam na kolejne filmy, no i do usłyszenia już wkrótce. Strzałeczka, hej!